Tak się za naszych czasów chłopaki... <laughs> To nagrywasz, kurwa, zajebiście.
O, życie na wsi się toczy.
O, oznacz mnie.
O, jedzie.
O!
Jedzie ktoś na skutrze.
Nie, to nie kurwa skuter. A.
O, dwóch! Ty, Ducati!
Ty, jakie fajne skutery macie!
Daj mu! Nie, ty!
Triumf!
Triumf, ale
Daj mu!
Andrzeju, jak ci na imię? Gdy porwałeś ją i odeszłeś stąd, zostało jedno pytanie. Schowam swoją stal i na śmiały pal, gdy tylko odpowiedź dostanę. Andrzeju, jak ci na imię? Andrzeju, tylko raz powiedz choć jednemu z nas. Brak mi tchu pośród lasu gdzieś na pchu. Minął chyba rok, od świtu po zmrok, klejnoty nie świecą się w zbroi. Znów pytają mnie, wzrasta napięcie, wojownik na baczność już stoi. Andrzeju, jak ci na imię? Andrzeju, tylko raz powiedz choć jednemu z nas. Brak mi tchu pośród lasu gdzieś na pchu.
Jak jest ci na imię? Jak na imię masz? Jak jesień po zimie? Odpowiedź mi dasz. Tylko raz powiedz choć jednemu z nas. Brak mi tchu pośród lasu gdzieś na mchu. Wyrywa mnie ze snu budzika przeraźliwy pisk. Godzina 8, oczom nie chcę wierzyć. Nie chcę wierzyć. Z roboty wyszłem w piątek, potem nie pamiętam nic. Galeria zdjęć, niech pamięć mi odświeży. Jestem nieświeży. Czoło zalał zimny pot. Łeb napieprza mnie jak młot. Więcej już nie będę pił przez najbliższe 4 dni. Albo 3, 2, 1. Miałem nie pić, żartowałem. Poniedzieli, poniedziałek. Setka wody i browarek. Niech uzdrowią w poniedziałek. Wybieram numer, mówię na żądanie, biorę dzień. Lecz słyszę, że potrzebna szefa zgoda. Szefa zgoda! Już dawno wyczerpałem limit, przecież dobrze wiem. Z glukozą niech kroplówkę ktoś mi poda. Ktoś mi poda! Czoło zalał zimny pot. Łeb napieprza mnie jak młot. Więcej Już nie będę pił przez najbliższe 4 dni. Albo 3, 2, 1. Miałem nie pić, żartowałem. Poniedzieli, poniedziałek. Setka wody i browarek. Niech uzdrowią w poniedziałek. Czoło zalał zimny pot. Łeb napieprza mnie jak młot. Więcej już nie będę pił przez najbliższe 4 dni. Albo 3, 2, 1. Miałem nie pić, żartowałem, żartowałem. Poniedzieli, poniedziałek, poniedzieli, poniedziałek. Setka wody i browarek, niech uzdrowią w poniedziałek. Cały tydzień czekałem, prawie nie piłem nic. Hajsiwo odkładałem, panie premier, jak mam żyć? Dziś od rana w robocie, długo będę tu tkwił. Czas mija w szałapocie, lecz wieczorem będę pił. Nic nie robię, siedzę i opijam się. Szef to widzi, znowu głośno mordę drze. Lecz zaraz nara i mnie nie ma, do widzenia. Jeszcze tylko godzina, jakoś przetrzymam ją. Lecieć Ślina, woda niedaleko stąd. Wybiła piąta, nie zatrzymasz mnie. Właśnie piątunio rozpoczyna się. Do poniedziałku nie będzie tu mnie. Właśnie piątunio rozpoczyna się. Oh yeah! Pod robotą czekają, giełda cieszy się mi. W reklamówkach już mają browar, wódę i whisky. Zaczynamy na chacie, całe chlanie na stół. Janusz posrał się w gacie, Andrzej żyga zgięty w pół. 5:30 to dobry czas. Napijmy się wszyscy jeszcze raz.
Cześć. Cześć, ja jestem Artur. I pitbike'i to ścisły element mojej terapii.
Uzależnienie od alkoholu i innych używek wysokoprocentowych i wyskokowych ogólnie.
Nie piję już od 17 godzin.
No stres. No to ja mam podobnie gdzieś.
Moje marzenie to pobić czas na Mrągowie, który jest nieznany. Chciałbym zostać mistrzem kiedyś. Jak już będę starszy,
Mistrzem Mrągowa.
to chciałbym zostać zawodowym pitbikersem. Ale póki co trenuję ostro.
Trzymamy kciuki.
Jest czwarta nad ranem, podchodzę pod dom, a sen od 16 mnie nuży. Czy jest na tym świecie pomocna mi dłoń, co za mnie domofon obsłuży? Trzymam pion za krokiem krok, jeszcze tylko chwila. Pójdę spać, jeśli stara nie obije ryja. Jestem dziabnięty, dziabnięty to ja. Nie pytaj, Co będzie jutro? Po kościach czuję, że dzisiaj mi dasz. Jak nie, to trudno. Jestem dziabnięty. Jest piąta nad ranem, już stoję u drzwi i kluczem przy zamku przebieram. Lecz jak to się stało, niech ktoś powie mi, że chłop obcy drzwi mi otwiera. Znów trzymam pion, za krokiem krok, jeszcze tylko chwila. Pójdę spać, jeśli stara nie obije ryja. Jestem dziabnięty, dziabnięty to ja. Nie pytaj, co będzie jutro. Po kościach czuję, że dzisiaj mi dasz. Jak nie, to trudno. Jestem dziabnięty.
I jak tutaj, Piotruś, to wygląda?
Bardzo ładnie.
Co?
Bardzo ładnie.
Lepiej, co?
Bardzo ładnie.
Jak za szybko tutaj wjeżdżam, to mnie wyrzuca strasznie mocno, nie?
Nie, no naprawdę wygląda dobrze.
Cześć to.